Trzeba od razu uniknąć.
Cztery pozycje. Nie ostry coś. O, jest ostry. Liczymy od tej z przodu. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Mamy pięć rzutów kostką. Komu teraz losuję?
Niestety mi.
No dobra, Hubertowi losuję i rzucamy kostką. Dwa. Jakie dwa? Reshoot. E, cztery. Dwa, cztery. O, jeszcze raz, bo się na podłodze nie liczy. Dwa, cztery, sześć. Sześć to co to było?
Płytka.
Płytka.
Płytka. Dwa, cztery, sześć, płytka. I pięć.
Zmiana magazynka.
Zmiana magazynka i ostatni rzut. I sześć.
Płytka.
I płytka. Czyli zapiszemy, żeby nie zapomnieć. Dwa, cztery, płytka, reload i płytka.
Cztery. Płytka. Dwa.
Ok.
Dwa.
E, tak, e, oczywiście tutaj e, każdą przesłonę, każdą tyczkę omijamy od zewnętrznej strony. Czyli jeżeli tu wchodzę, to stąd, pyk. I potem na ruchu muszę ostrzelać cały zestaw. Jeżeli tą, to będę musiał tak ominąć. Jeżeli tutaj, to te w ten sposób. Bach, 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 bach. I na przykład później tą, tu, bach, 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 bach. Zaczynamy na środku. I kolejna sekwencja. Kto teraz?
Ja.
Okay. Cztery, dwa, jeden, cztery i jeden. Czy jak tam szło, pamiętasz?
Cztery, dwa,
cztery, dwa, jeden,
jeden, cztery, jeden.
Ok, żadnych płytek, żadnych reloadów.
dwa. A to jak żadnych?
Dobra, ekipa klei, a ja rzucam. Dla Michała. Pięć! Pięć to był co? Reload? No nie, od reloada nie zaczniemy, to przerzucę jeszcze raz. Jeden.
To w końcu to ty teraz lecisz ty?
Ty!
No nie no, to tobie rzucają.
Jeden. Sześć, czyli płytka. Dwa. Sześć, czyli reload. Nie, sześć to płytka była, tak?
Mhm.
Płytka, przepraszam. I ostatni. I pięć.
Reload.
To bez sensu reload na końcu. I jeden.
Czyli jeden.
Jeden płytka, dwa płytka, jeden. No, też wygrałeś los na loterii.
Jeden. Czekaj, czekaj. Jeden płytka. Dwa.
<laughs> Płytka jeden.
Płytka. Jeden. Płytka. Dwa.
Tak wygląda strzelec, który ma mindfuck. If you finish, unload and show clear. I co, zgodzi-, zgadza się?
Tak.
Zgadza. <laughs> Dobra, i ostatnia sekwencja dla ostatniego zawodnika. Uwaga. E, pięć to była reload, to jeszcze raz.
Zmiana.
Dobra, trzy.
Nie, pięć to była płytka akurat, sorry.
To zapisuj, Piotrek, też zapisz. Trzy.
Sześć to była płytka.
Reload. Nie, płytka. sześć to jest płytka.
Trzy płytka.
Ciekawe, że w takiej dużej firmie dużo osób nic nie pracuje.
Jeszcze raz.
Reload.
Reload. Trzy.
Trzy.
I jeszcze raz. I dwa. No też w miarę prosta.
Dobra, to... Czyli zaczynamy od trzy.
Znaczy też będzie trzy, pod, dwa razy trzy pod rząd w praktyce.
Trzy, płytka, reload, trzy, dwa.
Dobra, czyli trzy.
Zdalnie pracować, jako konsultant, nie jako pracownik.
Płytka, zmiana.
Dobra, tutaj zamieniamy miejscami.
Czyli jak
Tu będzie dwójka, a tu trójka. Bo inaczej się to bez sensu. Czyli trzy, płytka, reload, dwa, trzy.
trzy płytka. Poczekaj.
Przychodzić przez najbliższy miesiąc do, do biura. Zobaczymy.
Trzy.
Po prostu.
Płytka, reload i co tam jest dalej?
I tą żadną robotę, czy dwie.
Dwa.
No.
I trzy.
Dwa.
No to jakby jedyne zagrożenie.
Czy wiem, że ma małe dzieci ponoć.
No to tym bardziej.
Brawa były. <laughs> Okej.
To mi to nie